Hej, witajcie z tej strony trzy de exe, ja was witam w tym zabójczym horrorze o tematyce hotelowej. Jest ze mną dzisiaj Olek, który będzie mnie wspierał w tym zmaganiu.
Witam.
I żegnam. Chcesz być mężczyzna czy kobieta?
No to jest
Pytanie, wybieramy ten...
mężczyzna, <laughs> Michał.
A co ja mam wybrać? Kobietę?
Mm, tak.
Dobra. Tak? Czy nie?
Tak, tak.
A, s-, s-, na pewno.
Tak.
Dobra, Olek mu... No i wybrało za mnie. No, zabili mnie. Ko-, ja pierdzielę. Ej, s-, ej, nie wiem, kim jestem.
Gnojki. Gnojki.
O, patrz. Jedziemy autem.
Hopie.
Ale...
Furą. Co za bryka.
D-, zobacz nasze opony, co? Widzisz? D.
No, ruszają się.
Dobra. Obstawiam, że mnie wzięli...
Zawrotna prędkość.
Potrzeb... Dobra. O. O. O, czekaj. Muszę sobie odpalić jedną rzecz. Czyli, że jak y, klikam prawy przycisk myszy, kamera toggle? No. Jak, jak to odpalić? Czy się nie da? Dobra. Będę tak. Yy, idź do recepcji i zamelduj się, chodź. Idziemy się zameldować. No, gdzie ty idziesz?
Ty, Michał, znasz te, znasz te auto?
A czekaj. Eh, bo tu bieg. To jest maluch.
No, to znaczy nie jest, ale nie jest, ale coś podobnego.
A je, patrz. A wejdź w nie, wejdź w nie.
Stawiam na golfa.
Mm. Dobra, idziemy się zameldować, chodź.
To nie jest ma- nie jest, ale
Pamiętaj, rozgrywamy tutaj prawdziwą historię. Nie, tutaj jest prawdziwa historia. To jest za Robuxy.
A.
O, chodź.
Jest maluch. Dzień dobry.
Dobra, ty zagaduj, ty zagaduj. Rozmawiaj z nim, rozmawiaj.
Tak.
Witamy w hotelu, najlepszy motel w regionie. Zameldowani? Tak, mam rezerwację. A co, przeszkadza?
Tak.
W porządku. Y, oto twój klucz do pokoju sześć. Dobra, y, miłego pobytu. Włącz radio. O.
Ja biorę ten klucz na i wypierdzielamy.
Czekaj, nie, nie, chodź, chodź jeszcze, chodź. A pokazać ci ciekawostkę? A nie, nie, czekaj.
Dawaj.
A ten klucz jest jakiś płaski. Ja mam go w ręce?
Ja mam go w ręce.
No ja też mam. A nie, dobra. A wiesz, co tu jest? Mnie nie stać, ale tu jest e, jumpscare dla każdego. Z, za trzydzieści dziewięć Robux.
A no ja wiem.
Co ty zrobiłeś?
O nie. Ja.
Już stąd nie wyjdziesz?
Czekaj.
Nie, no my gramy z nie wiem, to... Olek, to miała być historia, to miał być roleplay, to miało być prawdziwy ten, a nie, że mamy się kurde wchodzić na stoły i glitchować.
Czekaj. Męż...
O, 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 o.
No, no.
<laughs> Powoli się ruszam.
Poczekaj, może cię tepnie zaraz. Ej, widzowie, widzicie, trzeba samemu pracować, bo z takimi to się nie da. Ku- A ty się tam nie odzywaj, bo cię już stąd nie powinienem słyszeć. Otwieram. Otwórz drzwi. Umieść swój bagaż na łóżku. Jak na łóżku?
O, udało się.
Chodź do pokoju. Pamiętaj, tu robimy historię. O, mów! Ty teraz mówisz, czytaj.
Wow.
No i git. Włącz grzejnik. Chodź tu, czekam na ciebie.
Czekaj, jaki my dostaliśmy pokój?
No. Szóstka, tutaj, na dole, patrz, stoję.
E, na dole, to ja poszłem na górę.
Jak? Kie- Aha. Hm. Chodź. Włącz grzejnik. Dawaj, bo cię jeszcze w pokoju zamknie.
Cześć.
Elo, o. Ach, o wiele lepiej. Weźmy coś do jedzenia. Idź zamów pizzę.
Nie, pizzy!
Zamawiaj. Idź zama...
A, muszę wstać.
Gadaj z klientem. Chcielibyśmy e, zamówić trzy pizze. E, pewnie. E, e, czy zapłacisz kartą czy gotówką? Oho, Olek gotówką płaci. No to nieźle.
Nie no, gotóweczką, serio, jak się kartą.
Nie masz karty. Co? A. O! A. Przygotuj gotówkę. Olek, go, przygotuj gotówkę. Ty, to, ty, to ty płacisz, a nie ja, tak?
Gotówkę już gotuję.
Go, jaki banknot, kurde, wielki.
O. Okej, rzeźbisty taki.
No i co? O, co jest w kiblu? Nie ma nic w kiblu?
Nie ma nic takiego, na kibel nam zamurowali.
O! To ja.
Jo.
Hej, kim ty jesteś? To jest mój po- Jak twój pokój? Dobra, słuchaj. Panie, myślę, że e, się mylisz. Mówię za ciebie, tak? Panie, to jest pokój sześć, a nie dziewięć, matole.
Tak, widzę.
Ty weź se patrzałki kup, jak nie widzisz. Och, przepraszam, bardzo się, że pomyliłem.
No debil.
Mówiłem! Mam pokój dziewięć, miłej nocy. Dobra, zamykam ci drzwi przed nosem.
Ej, wypierdzielaj.
Idź stąd, wyjdź stąd, wyjdź, już! Dobra, idę, ja idę teraz do jego domu. Nie, ej, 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 halo, halo, otwórz, otwórz drzwi, otwórz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Cóż, to było po prostu przerażające. Kto wtargnie do naszego pokoju? Ty, otwórz mi te drzwi. A, dobra, mogę sam, dobra.
No to ziutek, no.
Czemu ty się nie ruszasz? Ruszaj się. Ty...
Poczekam na tą pizzę!
Ale ty się nie zgliczuj znowu, matole, bo jakby się zgliczujesz znowu, to ten, a ty cały czas wchodzisz w jakieś ściany. Ja pierdzielę, nie.
O, pizza!
Jest? Dobra.
A nie, to taksi.
Ja cię... Dobra. Halo, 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 panie taksi, halo, dzień dobry.
Nie, idzie do nas ten gnojek.
Patrz.
Ty.
A. Serio? Poczekaj, czym on przyjechał?
Czekaj, to... To pukanie było z gry? Yy, dziękujemy, oto płatność. To, ej, to było pukanie z gry, czy co?
Pukanie z gry.
Ej, tak brzmiało realistycznie na słuchawkach, że myślałem, że ktoś mi puka do pokoju, ty. Normalnie, ty. Ty.
Ty.
Dobra, chodź, wracaj tu.
Ty.
On, ty, on taksówką, on serio taksówką przyjechał.
Zamknąłem
Ała! No, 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 dobra, no, ty zamknij.
Sorry. Daj mi zamknąć drzwi.
Z- zastanawiam się, jak czyste jest to miejsce. Podłoga wydaje się wygląda dobrze, ale nigdy nie sprawdziłem. Nie, ja nie patrzę pod łóżko. Ty idź sprawdź.
Ja patrzę.
Dobra.
Ja pier...
Czekaj. Karaluchy! Nie ma szans na to, że pozwolimy im tu trzy trzymać. Idziemy do recepcji, chodź.
No, nie, nie, po prostu no nie, no, Ziutek daj.
Chodź. Nie. O, a ty patrz.
No widziałem to na górze, właśnie dlatego tam byłem.
A co tu jest? Coś... E... Okej. Okej. Okay. W tym pokoju jest rozwalona lampa i ten. I inne rzeczy. Czekaj, teraz będziemy gadać z tym starszym panem, to ja muszę głos. Yy, panie, moje łóżko jest pełne karaluchów.
Dawaj, do mnie.
Zatrzymuję się w pokoju sześć.
Pełno chyba jest.
Potrzebuję sprayu na owady jak najszybciej. Yy, błąd na owady? Spray na owady. Oczywiście, to jest to. Przepraszam za to. Yy, stare miejsce, wiesz. No kumasz, kumasz. Dzięki. To miejsce jest naprawdę czymś... Ech, no, aż szkoda gadać.
No jest do dupy, no po prostu, no mogę już to niego powiedzieć, nie?
Spray na owady. Usuń karaluchy. <laughs> Ty, ty tak idziesz, jakbyś miał, nie wiem, iść na jakąś wojnę ku...
Dobra, to jest moja misja.
i tak idziesz, tak, i taka muzyka w tle powinna się pokazać, taka, taka dramaty...
Ej.
nie dramatyczna.
Tak, tak.
No. Dawaj je. Aha, i zniknęły. Po prostu.
No.
To powinno to zrobić. Mam nadzieję, <laughs> że to ostatni z nich. Przez... Proszę do mnie nie pisać teraz. Trzy kropki. Nie, znowu zaraz ktoś przyjdzie. Ja idę tu. Ja idę tu. Nie, zaraz ktoś przyjdzie.
Patrz, zaraz przyjdzie.
O!
No.
Musisz... Musisz... Co się dzieje? Ja pierdyle.
E.
Chyba żartuję. Co teraz?
A!
Nie! A to nie ma praw... Mam za... Halo? Proszę pana! Proszę pana! Czy pan trochę nie za głośno? Może pan ma...
Panie!
U!
Pa ja pier...
<laughs> Dobra. Y, czego chcecie? Co to za muzyka, ty? Y, y, czy możesz y, y, odciąć, y, odciszyć muzykę? Jest naprawdę późno, wiesz?
Ty, ty, ty.
No, dobra, yy, w porządku, bez względu na prze... Tu, tu piszę na przegranych, a dla przegranych. Dobra, wreszcie. Trochę spokoju i ciszy. Co nie, Ol...
Ta, ciszy.
Gdzie ty jest? Co? Jak, jak ty... Aha, ty zeszłeś w taki sposób.
No.
Ty nie grasz to jakby to... Ty grasz to jakby to była gra, a nie jak życie prawdziwe.
Chłopie, speedrun.
Nie!
Ja robię speedrun, <laughs> żartuję.
No nie odpa- nie robimy żadnego speedruna.
O, poczekaj, bo odpalam, o ja!
Ty, jak jest... Co to jest?
Dobre.
Jak jest... Jak chcesz robić speedrun, to idź se w Cupheada pograj albo w Fortnite'a.
O, kapela, tak, tak. O kurde.
Czemu... Czemu słyszę śmiech z FNAFa? Co jest?
Ja nie...
Prąd wysiadł. Co to znaczy? Że zabrakło prądu? Powiadom recepcjonistkę... Recepcjonistkę? Czekaj, co? Ej, tam był recepcjonista, prawda?
No ja mówię, u mnie pisze, że recepcjonista.
A u mnie recepcjonistkę. Dobra, ja teraz, ja teraz gadam, ja teraz gadam.
No nie wiem.
Yy, cześć, jak mogę wam pomóc? Czekaj, bo jeszcze...
No cześć, weź napraw te światło, bo normalnie nic nie wyrobię.
No, no czekaj. Nasz, nasz pokój... Yy, nagle zabrakło prądu w pokoju sześć. Nie ma internetu. Nie mogę nawet obejrzeć moich starych, dobrych memów. Och, yy, pozwól mi wziąć... Yy, rzucić na to okiem, tak? Zaraz to naprawimy, będzie wszystko gites, maliny z pomarańczas. Dobra.
No zobaczymy, patrz, majster czy...
I ja idę usiąść.
Serio, zmęczyłeś się staniem.
Chłopie, przecież przez całą grę chodzimy.
Bardzo ładnie, bardzo nieładnie. O, naprawił, pa! Majster.
Yy, powinno to zostać naprawione teraz. Mm. Yy, przepraszamy za to niedogodności. Powiadomię o tym kierownika. Powiadom i chcę jeszcze odszkodowanie. Nogę połamałem. Yy, dobrze, wrócimy teraz do pokoju. Chodź.
Co się okaże, że on jest tak naprawdę kierownikiem.
Ej, szczerze, na logikę to tak powinno być. Na logikę.
Powiadomię kierownika o tym. Kierowniku, mamy problem.
O, o nie, o nie.
Wow, to mnie.
Co się stało? Coś nas tepnęło do pokoju. Je, ja, ej, jak on się nazywał?
Ja!
Wie, ale nie mów z jakiej bajki, ale pamiętasz kto? Yy, jak on się nazywał?
Wiem. Nie mogę ci powiedzieć.
No musisz, no mów, no, dobra. Dobra, dziękuję panie. A to jest kierownik.
No, a, czyli kierownik kierownika.
Yy, do zobaczenia. Nara.
No, nara. Pozdro.
Nie, on nie idzie, on nigdy nie idzie.
Dobra, to będzie Johnny Depp. Johnny Depp. O, ej, patrz, on tam idzie.
Johnny Depp.
On tam idzie dalej. Ja go tam widzę.
Też go widzę.
Dalej go widzę. Dalej.
Chłopie, idzie tam i nie ma co.
Idzie, idzie. O, co, co, co on robi? O! Ej!
Zakręcił, zakręcił tu śmietnika.
Nie, moż, nie można wyjść. A wiesz, co jest najlepsze? Mi pizzy dalej nie zjedliśmy.
No. Ja pierdolę, no z pizza już zimna.
O! Ej, mog- nie, nie, nie od... A mo- kurde.
Aczkolwiek i tak bym jej nie zjadł.
O! Podnieś... Dobra, teraz ja. Cześć!
Dobra.
Jest... Y, czy to pokój sześć? Y, jest ktoś tam? Kto chce, y, abyś przyszedł im na spotkanie? Idź do... Jak kuchni? Gdzie... A. Chodź.
Idziemy do kuchni, tak?
Dawaj. A tam jest kuchnia? Chłopie, każdy sobie tam przychodzi, kurde, smaży, kurde, boczek.
Panie kierowniku, kurna, pan mi tutaj zrobi jednego schaboszczaka w dobry moment.
Dobra. Dzień dobry, o co panu chodzi? Aha, nie z panem. Tu...
Nie tutaj.
Dobra, czekaj, czekaj.
O!
Jezu, no, musiałeś to otworzyć? Musiałeś?
Tak.
A ktoś ci kazał? Notatka, a, notatka, a ja myślałem, że nóż.
Ano.
To bardzo dziwne. Mm. Sprawdź notatkę. Spotkaj się ze mną w pokoju numer jeden.
Serio?
Co? No.
Chciałem pójść do ciebie, ale się zblokowałem.
No, nie, no ty se jaja robisz. Weź, idź się wysrajku. No, no, a kto normalnie wchodzi na kuchenkę?
No głupia kuchenka, nie mogę nawet kucnąć. Ja nie wstanąłem na kuchenkę, ja ją oblazłem.
Ej, ja normalnie zeszłem. Weź ty.
O, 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 no i git.
Weź ty. Chłopie, to miała być historia, a nie wchodzenie na jakieś kurde te.
No nie moja wina, że moja postać lubi tak kuchenki.
Ale twoja wina, że ty tu tą postacią sterujesz. Elo.
O ja!
Posłuchaj, podejrzanego sąsia- podejrzanego sąsiada? Yy, wiedziałem, że przyjdziesz. Yy, wiedziałem, że przyjdziesz. Jesteś jedynym, który będzie słuchał, mam nadzieję. No, co chcesz, buchcik? Wiesz, że jest co, wiesz, że w tym miejscu jest coś nie tak.
Bucik.
Słyszałem pogłoski, że wiele ludzi zginęło tutaj. A ty będziesz kolejnym. Nie, no tak nie powiedział. Polecam ci opuścić to miejsce, póki jeszcze możesz. A...
Tak w ogóle fajny on ma pokój, taki bardzo duży.
O. No to... Wow. Szczerze mówiąc, ten facet yy, musi być szalony. Olek. Mm, pa.
Co?
Olek. <laughs>
Ja pierdzie, przyjedzie ci auto, co robi?
A! Ej, a... Kurde, dobra, nie, nie próbuję, nie próbuję. Dobra. Szczerze mówiąc, yy, póki jesteśmy na zewnątrz, najlepiej porozmawiać z gośćmi.
Do szukaczki idziemy, tak?
Z go...
Chodź.
Z gośćmi.
No, to idziemy do dwójki. Nie, w dwójce nie ma. W trójce.
Do dwójki już idę.
Czekaj. Posłuchaj, po... czekaj, to z kim... Por... O! Porozmawiaj z biznesmenem. Dobra, idziemy z poroz...
Chłopy, biznes.
Uznajmy, że to jest yy, Bill. O, Bill, dobra.
Bill Bilson, tak, Bill Bilson.
Co ty masz na głowie? Co to za garnek? Garnko głowy. Co mówi Olek? E, czy miałeś jakieś problemy w swoim pokoju? W motelu? Nie możesz szybciej mówić. E, cóż, e, tak. Przyszedłem tutaj po długim dniu w moim sklepie. No katastrofa.
No.
W, e, skąd wiedziałeś, że mam problemy w moim pokoju, w motelu? E, ser. S, no ser, no, możecie mi to przetłumaczyć już na polski? Aha, tego mi nie przetłumaczyli. No to wam nie powiem. A. E, Sir expressing the se- Dobra, tak.
No.
E, czemu mi już nie tłumaczę na polski? E, ten problem... E, ko- eks eksplodował, e, eksplodująca toaleta. Nic wielkiego.
Eksplodująca toaleta.
E, e, czy to potrzebujesz po...
Chłop, chłop srał jemu kibel.
No ci, kur... S srałeś to w głowie, ku... Dobra. Idziemy stąd. Olek... S...
Chłop srał i jemu wybuch.
Ty srałeś na jego miejscu i tobie wybuch, kurde, siedzenie.
No dzięki, dzięki, nawzajem.
Ż Życzę miłego dnia. Spokój, kurde, w końcu.
Już jestem. Nie, nie! Co za dziwne drzwi.
Jestem w swoim pokoju. Dobra.
Oho.
Czekamy.
Idę, idę patrzę za drzwi, no. Co to tak?
Łazienka. No nie, kibel.
No kibel eksploduje, no mówiłem, no.
Yy, brzmi to jak gdyby pochodził z... Poczekaj, czekaj, nie otwieraj jeszcze, nie otwieraj jeszcze. Odejdź.
No dobra, to ty będziesz otwierał, tak?
Czy tak, tak, czekaj. Zbadaj, zbadaj łazienkę swoim... Uwaga! Ja pie... A nie, to... Dobra. Szybkie się... Ej!
Ja pierdyle!
Pro, proszę stąd wyjść, proszę stąd wyjść, ja tu sram. Dobra, zalewa nas, zalewa nas. Za trzy... A! Y, biorę ręcznik, mam.
Gdzie?
O! Proszę, widzisz? Naprawione. To powinno to zrobić. To powinno się udać. Mam nadzieję, że ostatni problemów... Ostatni z problemów. Nareszcie. W końcu jest ulga. Można się zrelaksować w naszym pokoju i obejrzeć telewizję.
No to ja sobie usiądę, tak.
O, patrz.
O tak!
O! Hi, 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 o.
Co to jest? Co za dźwięk?
Nie, meme. Hi. Idzie ktoś? O!
Co?
O! Civil Danger Warning, Emergency Alert System. O nie. Co się dzieje? Co się dzieje? A, y, co, y, co to było?
Nie wiem. Synek, nie, nie wiem, nie wiem, nic.
Um, no, to na pewno jakiś żart od naszego sąsiada.
Let's go to sleep.
Chodźmy spać. Idziemy spać.
Idę spać. No.
Ale tu jest goofy jak spanie.
A.
Goofy jak spanie. O, zamykamy oczy. O, co?
Co?
To jest, to jest. Wstawaj, wstawaj. E, he? E, co to było? Czemu? E, ty też masz taki ekran?
Nie wiem.
Ty też masz taki ekran?
Taki rozmyty.
No, o, dobra.
O, naprawił się.
Co to? Spró- Spróbuj zrozumieć, co się...
Ja pierdolę!
Wychodzimy, czy nie? Nie możemy? Czy no, halo, odejdź.
Tak, nie możemy.
Kurde. Spróbuj zrozumieć, co się dzieje.
Dwa lata byłem... Dwa lata byłem gliną, jasne?
O!
Dwa lata.
No, ktoś przy... Poli... O nie, poli... Uciekaj! Gliny! Ja, ja do kibla, ja do...
Czekaj!
Ja do kibla. Nas tu nie ma.
Nie mam je.
Ale... To jakie jest pukanie! Mrożenie? Czemu? Mro...
Znaczy mrożenie.
Zostań tam, gdzie jesteś, co to był za... Dobra, stoję, ręce do góry mam. Y, to nie my, to nie my, spokojnie. Ej, ale jest tu pukanie w tej grze straszne. Ja, ja ci kiedyś muszę w tej grze pokazać pukanie na słuchawkach. Ja...
<laughs>
Hym, dobrze, chodźcie ze mną teraz. O kur...
Dawaj.
Dobra, dobra, słuchaj, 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 cii, no...
Chłopie, to jest ten. Klareto. Dwa lata byłem gliną, ja.
Kur... Zamknij się, ku... Słuchaj, mam pomysł, mam pomysł. Ty go najpierw podkładasz mu nogę, a ja go podduszam. I uciekamy. Ale zaraz, zaraz.
Myślałem, że walniemy mu w łeb, ale okej.
Nie, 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 bo ma za, ma za twardy, patrz.
Ale ty może... Wow.
Ja pierdzielę!
Wow!
Nie!
Gościu siki, nie!
Buchcik! Buchcik umarł! Wylało się coś zielonego z niego. Nie. On jest martwy.
To woda.
Co mamy zrobić? Yy, wróć do swojego pokoju. Dobra, to ci nie zabije jednak jeszcze. A!
Ziutek, masz szczęście, nie?
Myślałem, że mamy wrócić do pokoju. To mo- jestem pewien, że nas tepnęło dlatego, że po drodze...
Jest.
Co? O! Akcja.
Gła... Gliny ja.
Policja odjechała. A my dalej pizzy nie zjedliśmy. <laughs>
No ja pierdolę.
E, pozostań w swoim pokoju.
Oho.
O Jezu. Dobra, ja idę tu, bo zaraz będzie coś nas goniło albo coś nas ten.
Nie wiem, ja patrzę. Co jest?
Widzisz? Twoje patrzenie nie ma sensu, bo oni się tu teleportują. Hej, jestem facetem z motelu. Spotkaliśmy się wcześniej. Ym, się wcześniej. Spotkaliśmy się. Pamiętasz? Ktoś właśnie został zamordowany. No co ty nie powiesz? Widziałem to. Boję się, nie obchodzi mnie to. Czy zosta... Czy pozwolimy mu zostać z nami?
Aha, aha, ty się zgodziłeś.
Mm.
Ja od razu miałem go wysyłać na ulicę. Nie ma. Nie, on nas zabije. On nas zabije. Nie, Olek, nie pozwól mu wejść. Blokuj go.
No blokuję!
Blokuj.
Kurna, stój!
Nie! St- ku- Dobra, biorę, biorę go, biorę go, biorę go.
Uff, dobry.
Patrz, skok jastrzębia mu robię.
Nie, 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 to trzeba zrobić kurna, z pół obrotu.
Dobra, z łóżka, kurde, pół obrotu i skok, kurde, trzy backflipy w powietrzu i kurde, i nie wiem. Chwyć drewniane deski. Olek, weź drewniane deski.
I piszę nie mogę.
Zbuduj barykadę.
A to z tej strony? Nie, to z drugiej.
O. Z tej strony.
Już.
E.
No, synek, co ty robisz?
E. Dzięki. E, co? O co ci chodzi?
No, żeby wziąć zapasy, czy coś takiego.
A te... Aha, że... O Jezu, nie, coś pana... Coś go te... Coś go teraz zabije. Coś go... Tam coś stoi! Widzisz to?
Czekaj. No widzę jakby. O, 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 widzę go.
Ja widzę nogi.
To jest nasz ziutek. To jest nasz ziutek.
Ale, a to nie jest... A to nie jest ten biznesmen?
Nie, to jest nasz ziutek.
He? E, taking? E, coś długo go nie ma. Pozwól mu, mu to sprawdzić. A. Weź pozwól, weź patrz ten, ja pójdę to sprawdzić, okej? Okej?
No, ja będę patrzeć.
Dobra. Ktoś tam umarł, chodź, chodź, ktoś tam umarł.
Ja pierdyle, no menadżer.
To był bi- Dobra, mówiłem. E, czekaj, jak... A, nie. Johnny Depp, de, John, Johnny Depp umarł, nie.
Biznesmen.
Co się stało? Porozmawiaj z gościem. Chłopaki. Ty go zamordowałeś.
No pewnie tak.
O, dobra. Chłopaki. Ty, kierownik motelu. Y, y, musimy wy, wyjść z... He, o!
Jest!
Uciekaj z, za swoje życie. Uciekaj, Olek, uciekamy. Y, czek. Olek, uważaj! On ma tysiąc H P. Y, sto H P. Dzwoń, dzwoń po tele... Ty.
No to co robię?
Dzwoń.
Szybciej, szybciej!
Szybko!
O kurwa!
Olek, Olek! czterdzieści sekund. Ku-, no ty se jaja robisz.
Do domu! Mogę zamknąć drzwi?
Nie, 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 bo nas ten.
Mogę zamknąć drzwi!
Możesz?
Nie.
O nie, o nie, o nie. A! A! A!
Chodź!
A! Jezu! Uważaj!
Chodź!
Nie, bo musimy jeszcze do helikoptera dotrzeć. Jezu! Uciekaj!
A on goni ciebie tylko.
Nie, jakbyś go dotknął, to on by gonił ciebie.
Helikopter!
Gdzie on? Dawaj, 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 zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj!
Ziutek!
Jestem, jestem. Wejdź. No, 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 nie! Uważaj!
A!
Jest!
Lecimy.
Dobra. Uciekłeś, zostawiając za sobą okropno, okropności potworów. Jednak to nie koniec.
Oho.
Nie, ale to jest koniec. Więc jedyne, co możecie zostawić, to suba, lajka, komentarz, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Nara.